Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w filmie, który jest dla mnie pewną ekscytacją, dlatego że jest to niejako taki powrót do tego, co robiłem wcześniej na tym kanale. Wcześniej, to znaczy półtora roku temu, kiedy przestałem nagrywać. Podchodzę do tego wszystkiego z ekscytacją dlatego, że po pierwsze dawno nie, nie mówiłem, nie opowiadałem o, o filmie tak bezpośrednio przed kamerą. Oczywiście pojawiały się takie sytuacje na przykład w jakichś takich prywatnych rozmowach czy podczas różnych festiwali, aczkolwiek tak typowo, typowo na YouTubie dawno mi się to nie zdarzyło, więc jestem niezwykle podekscytowany tym faktem. A po drugie, jestem też trochę podekscytowany dlatego, że już niejako skończyłem filmoznawstwo i to podekscytowanie trochę łączy się z pewnym przerażeniem, <laughs> czy, czy podołam. To znaczy, wiecie jak to jest, kiedy, kiedy się czegoś uczycie przez bardzo długi czas, to macie gdzieś tam z tyłu głowy to, że okej, to teraz trzeba pokazać <laughs> swoje umiejętności. To taka prywata, aczkolwiek dzisiaj chciałbym bardzo mocno skupić się na filmie Psie pazury Jane Campion, który obejrzałem już jakiś czas temu i który jest zresztą dostępny na, na Netflixie, on jest produkcji netflixowskiej, jest nominowany do Oscara, jest to film, który ma chyba największą liczbę nominacji w tym roku. Wydaje mi się, że coś koło jedenastu albo dwunastu. Więc jest to naprawdę dosyć pokaźny wynik, patrząc na, na ostatnie rozdania Oscarów, tak? Jeśli spojrzymy, to faktycznie te nominacje różnie się rozkładają. Tak, Psie pazury faktycznie kilkanaście nominacji mają i co z tego wyjdzie? Mam nadzieję, że wiele, ponieważ jest to film dla mnie wyjątkowy i naprawdę przekraczający granice, te, które nie zostały jeszcze przekroczone. Tak jak już powiedziałem, jest to film Jane Campion, czyli takiej reżyserki, która jest bardzo znana z filmu Fortepian. Spotkałem się z taką opinią, że jest to najlepszy film, w sensie Psie pazury, od czasu Fortepianu. O Fortepianie niestety nie mogę się wypowiedzieć, dlatego że nie obejrzałem jeszcze tego filmu, aczkolwiek faktycznie takie recenzje przedstawiają osoby, które bardzo cenię. Na przykład taką osobą jest chociażby Michał Oleszczyk, do którego zresztą przejdę, bo, bo też nie we wszystkim się zgadzam. Ale faktycznie, jeśli takie persony mówią, że, że Fortepian jest godny obejrzenia, godny poświęcenia czasu, to, to jak najbardziej wam polecę. Obejrzę. Ja sobie polecę, obejrzę. I wtedy dopiero jeśli się okaże, że faktycznie <laughs> będzie to ciekawy film, to wam polecę. Powiem wam, że podchodziłem do tego filmu z nie tyle co z pewnym sceptycyzmem, ale z pewną taką dozą niepewności co do tego, jak to wszystko zostanie przedstawione. Bo oczywiście wiedziałem, że jest to film, który w gruncie rzeczy traktuje o pewnego rodzaju homofobii, do której jeszcze przejdę. Jest to film, który traktuje o dosyć takim, no powiem wam szczerze, no personalnym wycinku świata dla mnie. I troszeczkę się bałem tego, że to wszystko może być spłaszczone. Jednak od samego początku, w momencie, kiedy się włączy ten film, kiedy uruchomicie go, polecam bardzo mocno na telewizorze jakimś dużym, od razu na samym wstępie zaatakują was fenomenalne zdjęcia, fenomenalne ujęcia, które przypominają wręcz Wręcz obrazy. Myślę, że mogę się o to pokusić. I to takie obrazy, które gdzieś tam mogą przypominać w pewnym sensie impresję. Autorem zdjęć, a raczej autorką zdjęć do Psich Pazurów jest Ari Wegner. I powiem wam, że widać to od razu na pierwszy rzut oka. W momencie, kiedy włączycie film, to ta poetyckość, ta, ta malarskość, która się wydobywa z ekranu, bardzo mocno rzuca się w oczy. Widać, że Ari Wegner jako, jako dyrektorka fotografii, dyrektorka, dyrektorka obrazu, ma w sobie naprawdę ogrom wrażliwości. I pomimo tego, że, że ten film jest sam w sobie dosyć taki mosiężny, trudny, brudny, to ona potrafi to przekazać w taki sposób, aby byśmy mogli w tę wrażliwość wsiąknąć. Żeby, żeby ten film mógł w jakiś sposób pobudzić w nas samych wrażliwość. I o dziwo, i to jest bardzo ciężkie do zrobienia, żeby sam obraz potrafił aż tak bardzo nas, um, nas zmusić do tego, żebyśmy weszli w ten świat filmowy. Jest to, jest to niezwykle immersyjne, to co, to, to, co Ari Wegner, Ari Wegner zrobiła, więc gdybyście chcieli obejrzeć ten film dla, dla samych obrazków, niekoniecznie gdzieś tam łaknąc tej, samej, te, tej, tej całej historii, która jest bardzo ciekawa, to, to myślę, że, że, że samo to was mocno zachwyci. A dlaczego mówię, że te wszystkie ujęcia są bardzo malarskie? Ano dlatego, że, że w momencie, kiedy, kiedy włączycie ten film, to od razu rzuci wam się mm, brud, taki, mm, taki, taki nieprzyjemny, nieprzyjemna suchość w ogóle tego, tego, tej całej przestrzeni, która jest w tym filmie przedstawiana. To, co się bardzo mocno rzuca w oczy, to pewnego rodzaju takie zapiaskowanie rzeczywistości, to znaczy światło, które, które, które się przedziera przez, przez, przez całą przestrzeń, jest bardzo mocno mm, zblurowane. Jest, i, i sposób kolorowania tego filmu, sposób e, przedstawienia tego zapiaszczonego rancza Burbanków e, od razu, od razu przedstawia to, że, że tam nie dzieją się dobre rzeczy. To znaczy, że, że, że coś tam, pomimo tego, że jeszcze o tym nie wiemy, że coś tam siedzi złego. Oczywiście, gdybym miał w tym momencie analizować ten film chociażby metodą neoformalną, jest to dosyć ciekawa metoda do analizy tak swoją drogą, to oczywiście musiałbym zwrócić uwagę na to, w jaki sposób są poszczególni bohaterowie przedstawiani w tym filmie. I wydaje mi się, że Ari Wegner wiedziała o tym, musiała wiedzieć o tym, oczywiście, co siedzi głęboko w poszczególnych bohaterach. To znaczy w momencie, kiedy portretowany jest chociażby główny bohater tego filmu, czyli Phil, którego, którego gra Cumberbatch, to wielokrotnie możemy zobaczyć to, że, że, że jest on przedstawiany naprawdę w takiej pustej przestrzeni. Dookoła jest tak naprawdę tylko piasek, nic więcej, ewentualnie jakieś takie, wiecie, jak to w westernach, kłęby kurzu czy jakieś gałęzi <laughs> się przetaczają przez, przez, przez powierzchnię, to od razu nasuwa się, nasuwa się pytanie, co takiego czuje ten bohater? I myślę, że odpowiedź jest bardzo prosta, że jest to bohater niezwykle zagubiony w tym, w tym całym świecie. Jest być może osamotniony. Osamotniony w takim sensie, że nie ma wokół siebie ludzi, którzy go zrozumieją, ale także on sam siebie do końca nie rozumie. I w perspektywie tego całego filmu wydaje mi się, że, że odpowiedź na to, na, na to pytanie jest udzielana. Oczywiście oprócz tych planów ogólnych, o których w tym momencie mówię, czy, czy planów pełnych, jak to na western, czy raczej antywestern, no do, do czego za momencik przejdę, przystało. E, oczywiście są też i plany amerykańskie, to znaczy w momencie, kiedy generalnie plan amerykański wziął się z westernów, które, które były produkowane bardzo dawno temu w Stanach Zjednoczonych, czyli plan, portretowanie od pasa w górę po to, żeby można było, nawet, nawet trochę niżej, żeby, żeby można było uwidocznić, uwidocznić, nie wiem, rewolwer, który jest przypięty do pasa. No po to powstały generalnie plany amerykańskie. Oczywiście w tym filmie także te plany amerykańskie są, są dosyć mocno podkreślone, aczkolwiek wydaje mi się, że to nawet nie chodzi o to, aby kreować ten film w stronę, w stronę gatu- określonego gatunku filmowego, to znaczy w stronę westernu czy antywesternu, tylko jest to bardziej po to, aby przedstawić bliżej bohatera. Nie mogę gdzieś tam przestać myśleć o tym, że, że, że tak naprawdę każdy kadr, który jest kreowany w tym filmie, powstaje po coś. Po to, aby zarówno przedstawić bohatera, jego fizis, ale także po to, aby pokazać to, w jaki sposób on myśli, w jaki sposób czuje i czy też w jaki sposób przeżywa to, co się wokół dzieje. Zacząłem już wam mówić o tym, że jest to antywestern, więc przydałoby się wyjaśnić, czym tak naprawdę antywestern jest, bo, bo wydaje mi się, że nie wszyscy mogą z was o tym wiedzieć, ponieważ jest to poniekąd gdzieś tam dość mocno specjalistyczne pojęcie, które, które wywodzi się z nauk o filmie. Tak jak o westernie wiele się mówi, być może, nie wiem, oglądaliście w dzieciństwie, bo, bo ktoś tam z waszej rodziny sobie oglądał westerny, to wiecie, czym jest western, ale w momencie, kiedy ktoś was spyta, ale czym tak naprawdę jest antywestern, to tu może być problem w ogóle z, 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 ze zdefiniowaniem tego gatunku. Nie do końca chodzi o to, że jest to całkowite przeciwstawienie się westernowi, chociaż też, i do tego za momencik przejdę. Jednak przede wszystkim chodzi o to, że tak jak w westernie bardzo mocno jest podział na to, co jest dobre i na to, co jest złe, tak w antywesternie bardzo mocno te dwie kategorie się zacierają. Nie da się w żaden sposób rozdzielić określonych cech danego bohatera i, po, i, i pokazanie palcem na niego, ej, to jest, to jest protagonista, to jest dobry bohater, tak, on tutaj zmieni świat, a ten jest zły, to jest antagonista i on chce tutaj wszystko zniszczyć. W antywesternie tego nie doświadczycie. I nie doświadczycie tego oczywiście w Psich Pazurach, dlatego że nawet kiedy spojrzymy na, na Phila, na postać graną przez Benedicta Cumberbatcha, w żaden sposób nie wskażecie jednoznacznie, czy jest to postać dobra, czy też zła. Jeśli chodzi o antywestern, to jest to pojęcie, które zaczęło gdzieś tam kiełkować w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. I żebym wam tak bezpośrednio przytoczył to, w jaki sposób antywestern jest zdefiniowany, to pozwólcie, że przeczytam wam definicję, którą Richard Slotkin wyróżnia. Ten badacz wyróżnił właśnie w tej antywesternowej odmianie gatunkowej tak naprawdę trzy rodzaje westernów. Jest to western formalistyczny, neorealistyczny i kontrkulturowy. I wydaje mi się, że z tymi trzema mogliście mieć do czynienia. Ja bym chciał przede wszystkim skupić się na, na tych dwóch ostatnich, na neorealistycznym i na kontrkulturowym, dlatego że wydaje mi się, że one są najbardziej ciekawe. Z tymi ostatnimi, z kontrkulturowymi, wiąże się taki, taki fakt, że zazwyczaj tam ukazywano, czy też oddawano głos takim mniejszościom, które zazwyczaj w westernach były bardzo mocno Mm, marginalizowane, to znaczy na przykład Indianom. Zostali oni ukazani chociażby w takich filmach jak Tańczący z Wilkami z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czy, czy Niebieski Żołnierz z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. I generalnie w całym tym gatunku chodzi o to, jak też pisał Jerzy Toeplitz, po to, aby starać się przynajmniej, i to tak bardzo mocno, odczarować taką otoczkę dość paradoksalnego świata, który był przedstawiany w westernach. Generalnie westerny tamtego, tamtych czasów to były takie tradycjonalistyczne bajki o tym, że należy na przykład pokonać jakieś plemię, tak? I, i dochodziło w tych filmach do, masowe, do masowej likwidacji plemion. Antywestern ym, kontrkulturowy powstał właśnie po to, aby całkowicie temu się przeciwstawić. Tak, aby pokazać, że, że ej, tak nie wygląda świat. Oczywiście z takich współczesnych filmów, gdybym mógł wam zdradzić, nie wiem, gdyby, generalnie bardzo polecam ten film, więc jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to jest jeden z moich ulubionych filmów, to obejrzyjcie sobie Zjawę Iñárritu. W jakimś sensie można ten film traktować jako antywestern, dlatego że tak głos, który jest, który jest przekazywany w tym filmie, to nie jest głos białego człowieka. To nie jest generalnie historia o tym, że Leonardo DiCaprio sobie przemierza mm, różne przestrzenie, a tak, Ameryki, po to, aby zemścić się na, na jednym człowieku. Oczywiście nie. Ten głos jest oddawany właśnie tym mniejszościom amerykańskim, tak? Po to, aby pokazać tę historię z ich perspektywy, pokazać to, w jaki sposób dochodziło do, do mordowania tych ludzi. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, to bardzo wam polecam. Jest on po pierwsze bardzo ładny, po pierwsze, a po drugie muzyka do tego filmu was od razu rozłoży na łopatki, a po trzecie Leonardo DiCaprio, który dostał Oscara za ten film swojego pierwszego. Um, wydaje mi się, że warto, więc, więc bardzo wam polecam. Bardzo wam polecam zaznajomić się właśnie z tym filmem. Poniekąd już wam troszeczkę mówiłem o tym, w jaki sposób są wykreowane poszczególne postacie w tym filmie. Powiedziałem już o um, troszeczkę o, o Philu, czyli o Cumberbatchu.
Jest to naprawdę, wydaje mi się, że doskonała rola, zarówno pod, pod kątem samej charakteryzacji tego bohatera, ale również z drugiej strony pod kątem tego, w jaki sposób Cumberbatch wykreował Phila. Wydaje mi się, że było, było to dosyć ciężkie, aby w, w pewnym momencie tego filmu nie popaść w przesadny patos. Były takie momenty, że naprawdę obawiałem się, że, że tak naprawdę cała ta taka brudna, zakurzona otoczka, która jest wokół tego bohatera, nagle pryśnie. Tak się nie stało. E, dlatego też uważam, że e, gdyby dostał on Oscara, e, to, to, to zupełnie nie obraziłbym się o to. Natomiast jest jeszcze jedna rola, która troszeczkę, nie ukrywam, poczytałem recenzji tego filmu i powiem wam, że troszeczkę się dziwię i tutaj dlatego przeciwstawiam się Michałowi Oleszczykowi, dlatego że powiedział, że Jesse Plemons, który gra George'a w tym filmie, zasługuje na Oscara, że jest to gdzieś tam ta kreacja dosyć wielowymiarowa, z czym się zupełnie nie zgadzam. Jakby ten aktor nie miał w ogóle możliwości do tego, aby pokazać jakieś swoje umiejętności aktorskie niestety. Jest to postać bardzo płaska według mnie, która opiera się tak naprawdę na grze jedną miną. W żaden sposób nie możemy poczuć tego, co siedzi w, w głębi tego bohatera. Jakby była pomiędzy aktorem, czy też postacią, a, a widzem jakaś taka ściana, której, której zupełnie w żaden sposób nie da się zburzyć. Bardzo mi to przeszkadzało, dlatego troszeczkę się dziwię, że, że ta nominacja do, do tego aktora poszła. Aczkolwiek zobaczymy, jak to Akademia, Akademia potraktuje. Liczę na to, że, że gdzieś tam <laughs> znajdują się w tej Akademii ludzie, którzy się znają na rzeczy. Z tym bohaterem też się wiąże to, że generalnie w teoriach filmoznawczych wyszczególnia się takie pojęcie identyfikacji z bohaterem, tak? I ta identyfikacja wiąże się też z empatyzacją i z sympatią do danego bohatera, więc no w przypadku George'a zupełnie, zupełnie nie. Po pierwsze, nie dało się z tym bohaterem w żaden sposób sympatyzować, bo był zupełnie zimny, oschły. To znaczy, okej, ta, ta postać mogła taka być. Na przykład Phil jest taką postacią, tak? Która jest bardzo oschła, yy, wredna w stosunku do, do, do osób, do innych osób, ale z nim da się sympatyzować. Da się, wzbudza on empatię w nas. Natomiast przy George'u mm-mm, zupełnie. Identyfikacja na poziomie zerowym. Nie wiem, kom- kompletnie się minęliśmy, jeśli chodzi o, o wrażliwość może, nie wiem. Ale za to Peter, o Peterze jeszcze nie powiedziałem. Jest to, przepraszam, przeczytam jego, jego nazwisko, bo próbowałem się nauczyć, aczkolwiek wydaje mi się, że prędzej czy później bym tutaj przekręcił w tym filmie. Kodi Smit-McPhee e, gra, gra Petera. Jest to taka kreacja, którą ogląda się z niesamowitą przyjemnością moim zdaniem, w której jest pełno naturalizmu, Może nie naturalizmu, naturalności. Że jest to postać zupełnie nieprzerysowana. Tutaj oczywiście nie, nie będę jakoś mocno spoilerował, jeśli powiem, że, że właśnie Peter jest przedstawicielem mniejszości homoseksualnej w tym filmie, która oczywiście gdzieś tam bezpośrednio nie pada, tak? W żadnym wypadku nie zostało w tym filmie powiedziane nigdy, że, mm, że któryś z bohaterów jest gejem. Aczkolwiek to widać. To widać właśnie po, po sposobie gry aktorskiej, po sposobie poruszania się, tak, chodu, gestów, tego, że na przykład Peter interesuje się kwiatami i, i układa kwiaty jak origami. Więc oczywiście to są stereotypy i, i akurat w tym przypadku oczywiście mógłbym zarzucić Jane Campion, że, że bazuje bardzo mocno na stereotypach, aczkolwiek wydaje mi się, że to byłoby dosyć przesadne, bo, bo patrząc całościowo na, na film, nie da się powiedzieć tak bezpośrednio, że, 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 że to są takie bardzo krzywdzące stereotypy, bo, bo nie są. To jest pokazanie po prostu rzeczywistości, ym, która funkcjonowała w czasie akcji tego filmu, prawda? Że, że, że no tak, tak to wszystko wyglądało. Ym, powiedzmy, krycie się ze swoją orientacją seksualną. To, to, to nie były pojedyncze przypadki oczywiście. I też poniekąd gdzieś tam się ta moja sympatia do, do Petera jest dosyć duża, dlatego że, no wiecie. I powiem wam, że ja generalnie otaczam się osobami, które, które, które należą do L G B T, tak, które mm, są przedstawicielami tak na przykład różnych mniejszości nieheteronormatywnych. I powiem wam, że to jest naprawdę widoczne w, w tych różnych towarzystwach. Po prostu czułem, że z tego ekranu płynie prawda, która normalnie w rzeczywistości ma miejsce. Oczywiście ja teraz żyję w dwudziestym pierwszym wieku, mamy dwudziesty drugi rok, więc teraz wszystko zupełnie inaczej wygląda niż wtedy. Znaczy wygląda inaczej pod kątem tego, że na przykład już mniej się kryjemy z tym wszystkim. Ale wtedy oczywiście to też jakby było, było tak samo mm, popularne, to jest złe słowo. Liczba osób nieheteronormatywnych w tamtych czasach była taka sama jak teraz. To miałem na myśli. Więc widzę to połączenie pomiędzy teraźniejszością a, a przeszłością. Że, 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 że naprawdę z postaci, przede wszystkim z Petera, płynie taka prostota, nieprzerysowanie i ogrom naturalności, co, co należy bardzo mocno docenić. Gdybym miał określić, czym tak naprawdę ten film jest, to myślę, że określiłbym go jako film o toksycznej męskości i o zinternalizowanej homofobii, o czym zresztą e, pisze moja koleżanka na, na łamach Filmeteru, więc jeśli byście chcieli sobie poczytać właśnie o toksycznej męskości i o, i o homofobii, to jak najbardziej was do tego odsyłam, link będzie w opisie. Jest to film, który pokazuje, jak bardzo Nawet myślę, że nie tyle co, co czasy, w których dzieje się ten film, fabuła tego filmu, ale nawet i teraz, jak ciężkie czasem jest to, aby pogodzić się z tym, że na przykład chłopak woli chłopaka, a nie dziewczynę, prawda? I że dochodzi do swego rodzaju odrzucenia tego, odrzucenia tak naprawdę siebie. I jednocześnie, właśnie na tym polega zinternalizowana homofobia, że jednocześnie człowiek, który sam jest gejem, czy sama jest lesbijką, czy tak naprawdę kim innym, tak, zaczyna naprawdę z nienawiścią odnosić się do, do osób, które są na przykład odmiennej orientacji seksualnej niż ta, powiedzmy, defaultowa, przyjmowana za defaultową w świecie. Dominik Hago pisał o tym w swoim, w swoim tekście, link do niego również wam mogę pod, podesłać w, w opisie, że badania, które zostały przeprowadzone w, w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, pokazały, że, czy też zweryfikowały tezę o tym, że faktycznie osoby, które nie godzą się ze swoją tożsamością płciową, z orientacją seksualną, bardzo mocno starają się to wyprzeć, wymazać. Starają się naprawdę w dosyć sztuczny sposób kreować siebie w świecie, po to, aby czasem nikt się nie dowiedział o tym, że ktoś na przykład woli chłopaków, czy ktoś woli dziewczyny. Przez co z ogromną nienawiścią, właśnie z homofobią, odnosi się do drugiego człowieka, który, który powiedzmy jest bardziej otwarty na te tematy. I oczywiście ja nie miałem jakichś super doświadczeń z tym tematem nigdy. To znaczy nigdy nie czułem jakiejś takiej nienawiści do mojej osoby. Um, aczkolwiek wiem, że to jest bardzo powszechne i, i mówią o tym różne badania, na przykład Stowarzyszenia Miłość Nie Wyklucza. Tak więc to jest naprawdę temat, którym warto się zainteresować i tu generalnie chodzi o edukację. I, i dlaczego ten film mi się tak spodobał? Dlatego, że po pierwsze, tak jak już powiedziałem, w żaden sposób stereotypowo nie odnosi się do, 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 do problematyki, które podejmuje, ale też znowu z drugiej strony on nie jest moralizatorski, to znaczy w tym filmie nie zauważycie takich elementów, które mówią, że ej, nie zachowuj się homofobicznie. Nie. Jane Campion bardzo mocno stara się zobiektywizować ten film w taki sposób, aby to widz połączył niektóre kropki w tym filmie i zadecydował o tym, kim jest dany bohater, jak powinien się ewentualnie zachować i ocenić go moralnie. Bo tak jak już powiedziałem, jest to antywestern, więc tutaj nie ma dobrych i złych. Tak więc to w gestii widza jest to, aby ocenić, czy to, co zrobił dany bohater, było potrzebne, czy też to już było coś za dużo. I jak to ma też w zwyczaju Tomasz Raczek, powinienem teraz zabić w, misę, w misę tybetańską i powiedzieć ocenę tego filmu. Oczywiście ja też jestem takim człowiekiem, który nie do końca lubi te filmowe oceny, bo, bo naprawdę czasem ciężko jest ocenić film. To, to, to nie jest takie proste. Aczkolwiek powiem wam, że ten film na tyle mi się spodobał, że oceniłem już go teraz na Filmwebie na dziewięć gwiazdek. Więc ta teza, którą stawiam w tytule tego filmu, że dajcie psim pazurom Oscara, jest jest trafna. Więc mam nadzieję, że tak się wydarzy, bo jest to naprawdę film, naprawdę film godny uwagi. Jeśli wam się takie recenzje podobają, to zachęcam was do zostawienia jakiegoś komentarza i lajka do tego filmu. Generalnie o to nie proszę, ale z racji, że wracam na tego YouTube'a, to trzeba to wszystko jakoś tak rozruszać, więc mam nadzieję, że, <laughs> że, że, że chociaż tak, no, to, to, to łapki w górę to są tylko liczby oczywiście, ale no gdzieś tam tego twórcę YouTube'owego gdzieś tam to czasem uwzniośla. Więc, więc bardzo wam dziękuję za, za każdego lajka i za każdy komentarz, a jeśli was interesują takie materiały, czy też vlogi, które są związane z kulturą, które, zdecydo-, które zdecydowanie raczej w większości przesyłam na ten kanał, to zachęcam was do subskrypcji i do dzwoneczka. Więc dziękuję wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.